I się piachu na, nasypie do tego. Oj, pukanie. Za przeproszeniem. Jeszcze. Tu się I panie silniku, wyrwał mi z ręki.
A słyszałeś mnie dobrze?
<laughs> No, dobrze, dobrze, ale tak śmierdziało, że nie mogłem wytrzymać.
Przez rurę?
Jeszcze, co, spadek? Na razie jeszcze ten jest tak, nie, spadek jest, ale wiesz, on wykopał, ja ubiłem.
Słabo, zaraz będziemy porównywać do spadku.